Nie gwarantuję ci tego.
O! Nagrywka numer 852.
Fioletowa czy różowa?
Witam.
Różowa.
Ach, tak, tak, rucham matki wam.
Tak.
Zawsze się znajdzie ktoś w internecie, kto rucha wam matki.
Wiem.
A najczęściej jestem to ja. Bez koszulki czy różowy?
No bo bez koszulki ruchaj moją matkę.
Uuu!
Ach, tak, chcesz, żeby mój brzuch bardziej o nią klepał?
Tak.
Rozumiem. ZW.
Ach, kurwa, wydra jutro gejowski seks.
No. I słuchanie już, że jestem jebanym kryminalistą.
No, tak. Ale to co...
Ale jeszcze nie pełnym, to jeszcze nie tak z grubej rury.
Mhm. Ja pieprzę, jaki team. Uff. Kurwa, popka mi będzie tak jebać, jeśli wie, jak mnie jebać. Będzie seks analny na mojej dupie. Ech. Raz nie podoba mi się, że Alex jest frontline'em, a nie carry postacią. Ale muszę chodzić tym Pyke'iem, zbyt bardzo mi się podoba ten skin.
Tu, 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 tu.
Tururu.
O.
Gallon of Blood.
Się bardzo ciekawie, czy Second Wind jest aktywowany przez się nazywało to gówno. Nice WoWa.
To nie są obrażenia od przeciwnika.
No, a Warmoga ten wyłącza. Kurwa, zupę tu chciałem wpierdalać. Tu coś się dzieje. Dałem się zbejtować w zupie. Parowała, myślałem, że będzie gorąca. Nie, chuj, kurwa, zimna.
Ale się zbejtował, śmieć.
Żebyś wiedział.
Okej. Nie będę tego robił, głupia szmata.
Głupia szmaciura.
This is easy. See? Nie miałem tarczy niestety.
Czy...
Czy Viego podwójnie aktywuje moją pasywkę?
Nie wiem. Zjebałem? Musiałem wyłączyć jedną rzecz, więc no.
Znowu gejowskie porno.
Tak, zazwyczaj tak jest.
Wydaje mi się, że tak. Ciekawe.
Okej. Szczerze?
Lost in the dance. Sometimes battle is unavoidable. Jinx i tak trafia moich sojuszników, jak ich zasłaniam, prawda?
Z ten, rakietami? O splasha ci chodzi? Tak.
Tak. This is easy. See?
Kurwa, myślę, że było tak cicho, jak się wyciszyłem. Co jest do chuja?
<laughs>
You get very good cheese. Nya.
Kurwa. Oj, oj.
If you have a problem, you come to me first. Yes, Braum, I will always come to you. Wow.
Kurwa.
What the fuck?
Perfectly timed stopwatch. No i tak obstawiam. Niestety nie miałem mojej tarczy, żeby zasłonić tarczą jej jęki.
Przepraszam. Lol. Czemu to nic mi nie walnęło? Ktoś mi powie?
No
Tarcza
Bo ją
właśnie.
Brauma.
zexhaustowałem.
Lol.
Ogólnie to zaraz mam Nice WoWa, więc chciałbym się zabić.
Nice, bo to jest item.
Żebyś wiedział.
Oj.
Ona się bardzo pewnie cieszy, jak ja jej tak cały czas robię. Nie mam jeszcze erki.
Myślę, że tak.
Ojej.
Aha.
Jaki mitik składać na tego chuja, bo nigdy nie wiem.
Na nich? Weź sobie shieldbowa.
No.
Thunderer byłby dobry na popkę.
Ale tylko na popkę.
To się inny zabije? No może ta. Nie wiem.
Mimo ogólnie bycie tankowatym na Aramie jest zawsze lepsze niż...
No to Sandener. I chuj.
Myślałem, że więcej zadamy obrażeń!
Tak, już lecę zadać obrażenia. Sorry.
Ale stoi w miejscu, patrzcie.
<laughs>
Kurwa! Ja pierdolę!
Jak widział, jak się dopiero...
Co kurwa ja pierdolę?
Nie wiem, czy widziałeś, jak ta śnieżka poleciała.
Nie.
O to mi chodzi.
Wiem, co chcesz, kurwo, zrobić. Nie No nie! Nie!
O, o dobrze!
Czy to...
O!
Wiem, co chcesz zrobić, więc zaczyna się Kamil, przyciąga ją.
Nie, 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 no nie, no kurwa.
No tak, dlatego, bo już nie miałem mnie jak zabić. Przecież umarłem od kogoś innego.
Cholera, kurwa, sfleszowała. Uuu, mniami.
Widzę dwie osoby do zajebania, no ale no, <laughs> muszę tam najpierw...
Aha, nie trafi.
Jedna osoba z tych umarła. Nie widzę go, nie mogę na ślepo. Kurwa.
Uch.
Ja to był minion, okej.
Jestem minionem. Nawet minionem.
O!
Ja może ci ją obić trochę.
Co ty dziwko robisz? O, niewidzialność.
Mogłem nie
Easy, see? Nie mam many. Nie, tak bez łaski nie da się grać na Braumie. Chyba żebym brał Presence of Mind zamiast Triumfu. Kurwa, trafiło cię to.
Boż!
O Jezu, ja mam tą formę. Jezu.
No,
No cóż.
no naprawdę szkoda, że stałeś dosłownie we mnie, przez co i tak cię trafiła. Szmaciura jebana.
No cóż, życie.
A, tu jesteś.
Lol.
A, myślałem, że ma zasięg.
No.
Ciekawe.
Boże, jak ja absolutnie kocham mieć tak duży health regen.
Dzięki temu i temu.
Aha.
No raczej nie. Choć ja nie mam ulty, to... Oj.
Tak samo. Tak by umarło.
To prawda. O. Lol. Nie? Cześć.
Zastanawiam, czy by nie dać na kogoś innego tego Nightswowa.
Na kim masz?
Na sennie.
To niezbyt dobry pomysł.
Czemu?
Nie powiedziałbym, że jest najlepszy.
No.
Ja pierdolę.
O.
As!
O,
Uuu.
No kur...
Ups.
Report Poppy.
Report Poppy.
No kurwo! Musisz klikać wszystko, jak jesteś tym, tak?
Tak.
Zrobić combo.
Nawet jej nie przybiłeś! Jej.
Chciał. Ale jest chujowy.
Niestety.
Chuj masz. Zobaczymy, jak dużo będę dostawał obrażeń dzięki tobie.
Kurwa.
Ja pierdolę. No mnie. Szmaciuro.
<laughs>
Tylko i wyłącznie jak ci to dałem, teraz na jakieś, nie wiem, 30 sekund, 400 obrażeń dostałem od ciebie.
Może lepiej następne to daj, bo umrzesz ode mnie.
No ale to chyba dobrze, że ty przeżywasz.
No w sumie, jak chcesz. O, dobra.
Okej, chill, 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 chill.
What's your jet, bro? What's your jet?
Ej, zatrzymałem jej jęki.
O, ucieczka. What the fuck? O, zera w teamie.
Bro.
Jezu, jak się rzuciło od razu. O.
<laughs>
Stay behind, bro. Why mad?
Super, dzięki, kurwa.
Why mad? Why sad? What? Co to jest?
No, możesz coś takiego robić. A, nie można tak.
Iron.
To jakby to było?
To jest ten.
Chcesz? Dzięki. A!
Kisses?
Uj. Lecimy tam. O, Pogu, mam Lichbane'a.
We are running this war.
O, bo za chwilę będę miał całą muzyczkę z ulta, jeśli go zajebie. Kurwo. <laughs>
<laughs> I chuj.
Zgodzę.
Ah. Ah. Może być.
Nie wiem. Dzięki Weto, że graliśmy.
Kurwa, każdego mam znajomych. Nie wiem, na pół. Może nie mam Poro akurat. No holding.
Skrzynka. All random, all flawless.
To, żeby każdy dostał z randomu feskę.
Dziękuję, do cześć.